Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak narysować ślimaka, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Najpierw narysujemy yy, tułów. O tak. Tutaj sobie dokończę. I tu robimy takie małe kreski. <clears throat> Nie muszą być w tych samych odstępach. Dobra, teraz narysujemy różki. I na końcu taką yy, kropkę. Ok. Teraz rysujemy jeszcze takie mniejsze róż, różki niżej. I teraz narysujemy muszlę. Tutaj zaokrąglona linia. I przyciągamy linię do końca. O tak. Teraz robimy taki e, zawijas. O tak. I to by było na tyle. Jeśli spodobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jeśli macie pomysł, co mogę narysować w następnym odcinku, napiszcie mi o tym w komentarzu. Pa!